Siemaneczko, z tej strony Amator.
Powiem ci, że warto to
Będzie to szybki pokaz mojego gameplayu z trzeciej bety Diablo 4, gdzie czyszczę lokację 30-poziomową, twierdzę Kor Dragan. Maksymalny poziom, który mogliśmy osiągnąć w tej becie, to 20, więc dysproporcja leveli między potworami a moją postacią jest dość spora. Z ważniejszych informacji dodam, że ta moja postać nie ma żadnych wyfarmionych itemów.
Myślę, że
Gram w trybie hardcore, więc jeśli moja postać tutaj zginie, to stracę ją permanentnie. Materiał, jaki widzicie, to urywki z mojej transmisji live z mojego Twitcha. Dodam również, że mam zamiar wrzucić kilka gameplayów czarodziejką różnymi buildami.
myślę, że zrobię tego dwa.
Jeżeli komuś taki format się podoba, to prosiłbym o jakąkolwiek reakcję na filmik. Tymczasem życzę miłego oglądania.
Jak to nie?
Nawet światłość nie uchroniła tych Musi
Nie.
Czy jakby to owoce.
kryć się źródło.
Nie.
Jak tam jest ta ręka, to jak złoto wchodzi.
Nie jestem jeszcze gotowa.
<laughs> No tak.
Nie mam
Kurwa, dwa bossy naraz. Jebią mnie to. Zajebią mnie.
Dobra, Wiktor, kończę tę rozmowę, idę się trochę ogarnąć, jak się ogarnę, to przyjdę, bo muszę się przebrać w dres on red, leżę w jeansach i to nie jest wygodne.
Nie. Dobrze, kochanie.
A co jeszcze miałam mówić? Nie wiem, co miałam mówić, nie pamiętam. Nie powiem.
No, to pa.
Bajo.
Pa.
O kurwa.
To tak na razie bez wyjebki. Już jest git. Już jest stabilny.
Już stabilny bidzik, mówisz?
Nie no, chuja niestabilny. Ty, ładny ten sztylecik mi wyleciał. Szkoda, że niebieski. Albo poziom 20.
Kurwa, kusza na 25. Jakby to siadło.
Kurwa, ty prawie bym zszedł do pułapki tam, kurwa, gdzie jest ich pełno, tych kurwików.
Tak.
Wiesz gdzie? Tam się na dół schodzi w jednym miejscu, a tam jest... Obok sadzonki jest ich, kurwa, z czterech.
Ja wiem, właśnie jestem w tym miejscu.
Od tamtąd się czasem zaczyna. Ale nie u mnie. Nie na prawdziwym męskim graniu na haceku.
Granie na wstecznym, kurwa, pizdowanie się. O, wielka szawo! Proszę, nie pokonaj mnie!
<laughs> Boże, zabiję tutaj tego korka, zaraz tutaj zrobię i będziesz miał za swoje, będziesz cofał swoje słowa.
Ja nie wiem, ty jesteś downem.
Co?
Masz tam tą drugą postać chociaż na 20 poziomie?
15. To zrobię...
Co, będziesz na szawę nie wiem, szedł.
Nie no, tą będę szedł na szawę, a tamtą jak ta padnie, to...
Tak, tak.
To tamta...
Szedł, jak ty na korka idzie.
To chłopie, ja zrobię tego korka.
Jak dostajesz kurwa poison od niego.
Od kogo?
Za całe życie. Od tego korka.
Od tego bossa tutaj co jest?
Tak.
Ni chuja.
No co zobaczysz, kurwa.
No to chuj. No to mi na szawę jedną.
Dwie.
A bo jej nie zrobię. Po prostu. Potrzebny mi kosmetyczek.
A wieczna chwała?
Wieczna chwała już potrzebna. Przydałaby się na YouTubka. Kiris? Dobra, muszę zmienić tego. Mogę to... O.
Ognisty mek. Giń.
Dobra.
Przeklęta bestio.
Tak zrobię. Gdzie jest? A tutaj u góry, lol. Chyba ostatnie. A, ja muszę wejść. Tutaj wejść, na tą ścianę.
Jestem jeszcze gotowa.
Dobra, mogę bić, mogę bić. Inkubator. Ładnie to rozmrożenie kurwa działa.
Na jakim etapie jesteś?
Słucham?
Na jakim etapie jesteś?
No biję pierwsze duże ziarno.
I to pierwsze duże ziarno.
No pierwsze duże ziarno.
<laughs> To się je po kolei robi. Co ty najpierw wszystkie małe rozwaliłeś i teraz bijesz duże.
No nie mogłem bić tych dużych, kurwa.
Nie, bo to są trzy małe dla każdego dużego.
A, bo muszę... Do każdego, dobra. To ja najpierw wszystkie małe rozjebałem wszędzie.
Ja pierdolę.
<laughs> No co?
Nie, wyjebałem się po prostu. No.
To ładny mam build teraz na takie czyszczenie bezpieczne, bo cały czas ich zamrażam. Zamroźniętą kulę mam. I autoatak na lód i hydry do tego. Hydry zmaksowane, lód w jeden i mam legendarkę, która dodaje mi tam do tej zamroźniętej kuli, że ona staje w miejscu. A efekt zaklęcia mam na zamroźniętą kulę, że 20% szansy na rzucenie zamroźniętej kuli w przeciwnika przy używaniu speli różnych, oprócz podstawowych ataków. Te duże bossy też można zamrażać, nie?
Nie wiem.
Ta, chyba ta.
Szawę można <laughs> zamrozić.
A szawy nie, a szawy nie. Kurwa, unik. Ja idę. Ale będzie. Czekaj, zmienię nazwę streama na czyszczenie.
Tylko nie zapomnij napisać T1.
Zamknij dupę.
No nie mogę tego Desmonda pokonać.
Asmon Golda weź pokonaj lepiej.
Tego tu na strzała akurat.
Dobra, boss się odblokował. Idziemy na niego? <laughs> Iść na niego? Ziom?
No, możesz iść.
To idę. Patrz, jak się go robi lepiej. Na HC-ku.
Na T1.
Zamknij dupę, to leci na YouTube'a. <laughs> Na T1. No i chuj, że na T1. Jaki on ma atak? Bo zapomniałem. A tą krew muszę unikać, tak?
No tak, i on tak pluje dookoła, więc trzeba przed tym spierdalać. I jeszcze on będzie spawnił AD i będzie rzucał plamy zatruwające.
O kurwa, ty! Co to jest? To takie coś się nie umawiałem.
Powiedziałem ci, że spawni AD.
Dobra, na razie jest mięciutko.
Mam z ciebie magus.
No, jestem magus, kurwa. Magnecus Cancerus. Kurwa! Czat pierdolony. I emotki jakieś. O, dwóch teraz wezwał, no co zajebiście. Potem trzech jeszcze powiedz, że wezwie.
<laughs> Po dwóch to.
Kurwa, z red HP miałem. Tylko dwóch, aha. Dobra, lecę w niego.
I działa to zamrożenie na niego? Nie.
No jak nie? Działa na tych bossów. Co ty, kurde, pierwszy raz grasz tą gierkę? Tylko dużo... No nie, jednak nie. Nie, nie mogę go zamrozić. O fucking ty! On jakiegoś potężnego kurwika przyzwał teraz.
Potrzebuję czasu, żeby to
Co na mele muszę go robić, ty?
<laughs> Tak, wiem.
Trzech naraz wezwał, zamknij dupę.
<laughs> Mówiłem, żebyś go nie robił.
Melak rozwalony.
No mam.
Dobra, zabijam tego głównego już, bo tamte są najebane.
Ale te ceceki ci dużo tu robią, strasznie ci dużo tu robią.
Że ja cecekuję?
Tak.
No tak, no pewnie, że tak. No dlatego zmieniłem przed pójściem tutaj atak na lodowy, bo też wychłodzenie daje 15%. Dobra, zabijam go. Co teraz muszę zrobić? Kurwa, a on drugiego wezwał.
To nie wiem, bo to jest as far as I went.
Dziękuję wszystkim, którzy zobaczyli ten materiał do końca. Będzie więcej materiałów tego typu na moim kanale i wiele innych o Diablo 4, gdzie będziemy się wspólnie uczyć grać.
Dobra, już biję tego głównego, bo mnie wkurwił, używam tylko ich w kółko.
Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.
O, to jest kurwa najgorsze, nie? Kurwa cały czas przeżywa.
Pokonany! Pokonany! Udało się! Mamy to! Wyczyszczone na HC-ku! Easy! Kurwa, gdzie moja legendarka, gnoju? Rozpal ogień. Idę rozpalić ogień.
Ja nie.
Zaliczone.